Do zdarzenia doszło na początku grudnia. czterdziestodziewięcioletnia mieszkanka naszego powiatu poszukiwała w internecie dobrej dla siebie oferty kupna telefonu marki iPhone. Taką ofertę znalazła na jednej ze stron sprzedażowych. Skontaktowała się z tą osobą sprzedającą, kontakt był od razu. Ustaliły, ta sprzedająca i kupująca ustaliły cenę, miało to być tysiąc pięćset złotych. Ta kupująca poprosiła jeszcze tą osobę sprzedającą o umieszczenie na takim znanym jej portalu sprzedażowym tej oferty, tak też się stało. No i kupująca tą cenę za tego iPhone'a, czyli tysiąc pięćset złotych, przelewem poprzez Blik na podane dane <clears throat> wykonała. No niestety, ale kontakt ze sprzedającym po dokonaniu tego przelewu nagle się urwał. Ogłoszenie również zniknęło z sieci. Cały czas apelujemy o ostrożność, o rozwagę, zwłaszcza teraz, właśnie w tym okresie przedświątecznym, kiedy bardzo często robimy dużo zakupów na prezenty, zwłaszcza właśnie w internecie. Apelujemy o to, aby nie przelewać na żadne podane przez sprzedających rachunki pieniędzy, abyśmy również nie udostępniali naszych haseł, naszych loginów. Jeżeli chcemy zrobić zakupy, róbmy je w sprawdzonych sklepach. Jeżeli robimy zakupy, sprawdzajmy zawsze opinię o kupuj, o sprzedającym, opinię o firmie, sprawdźmy, czy ta firma ma faktycznie siedzibę, czy posiada wszystkie niezbędne <clears throat> w internecie wszystkie niezbędne informacje, jakie tylko moglibyśmy tam wyszukać. Jeżeli robimy zakupy w sklepach, także pamiętajmy o tym, aby zawsze nasza torebka była blisko, nie zostawiajmy naszych rzeczy w koszyku, starajmy się nie nosić przy sobie dużych wartości pieniężnych, ani dokumentów, gdyż nawet jeżeli doszłoby do jakiegoś do przestępstwa kradzieży, no to one nam po prostu nie zostaną skradzione.